Cześć, witajcie, z tej strony Arek, to jest kolejny odcinek z Brawl Stars na moim kanale. W dzisiejszym odcinku pokażę wam 5 ciekawostek z Brawl Stars. Oczywiście możecie zostawić pod tym filmem łapkę w górę, subskrypcję, jeśli chcecie więcej odcinków z tajemnic i ciekawostek, albo po prostu odcinków z Brawl Stars. Pierwsza ciekawostka będzie na mapie Zadyma, zakrzywiona czasoprzestrzeń. Ogólnie na tej mapie będą dwie ciekawostki. Pierwsza ciekawostka to, że na tej mapie jest taki slalom. Tak po jednej i po drugiej stronie. Zobaczcie. Po jednej i po drugiej stronie. O, taki slalom jest na tej mapie. A druga ciekawostka, że tutaj śpi sędzia. O tutaj, nie wiem. Myślę, że to jest Rico. Ale napiszcie w komentarzach, jak wy uważacie, czy waszym zdaniem to jest Rico, czy Barley. Trzecia ciekawostka dotyczy ekranu ładowania. W lewym górnym rogu jest napis Fortnite. On jest taki niewidoczny i tam jest napis Fortnite, ale na telefonie testowałem i tam jest napis Fortnite. A więc to była trzecia ciekawostka. Czwarta ciekawostka jest taka, znajdziemy ją w sklepie. W sklepie jest tylko jeden skin, ale można to zauważyć na, jak wiecie, którejś tam aktualizacji, nie do końca pamiętam której, były dodane trzy skiny. Właśnie Sally Leon, był jeszcze jakiś Karl i nie pamiętam kto jeszcze. Napiszcie w komentarzach, jak pamiętacie. I każdy z tych skinów ma coś związanego z kaczką. Ten skin widać ogólnie, bo ten skin Leon ma właściwie bluzę. Skin do tego Karla miał na wózku znaczek kaczki. I właśnie nie pamiętam, który to był trzeci, do kogo był ten właśnie trzeci. Nie pamiętam dokładnie. No dobrze. Przechodzimy do piątej, ostatniej ciekawostki. <clears throat> Piątą, ostatnią ciekawostkę możemy znaleźć. Może ktoś z was nie wie, albo nie, ale pewnie ktoś z was wie. Jeśli ktoś już wiedział o tej ciekawostce, to przepraszam, ale ja pokazuję to dla tych, którzy nie wiedzą. Na mapie Złote Sztuczki oraz Ćwierćciuniak jest tylko jedna chorągiewka, czyli jedno takie pole, którego musimy bronić, a na innych mapach są dwa pola. Więc to by było na tyle. W dzisiejszym odcinku chciałem wam pokazać 5 ciekawostek, więc to by było na tyle i trzymajcie się. Cześć!